Cześć, witajcie, z tej strony JTK i dzisiaj zagramy sobie helikopterkiem na 7. tierze. Chciałem nagrać już ten odcinek dużo, dużo wcześniej, przy czym były takie problemy, że wrzucili kod na premium i serwery po prostu wysiadły. Kod na premium był w ramach przeprosin za serwery, a skutki były takie, że znów serwery nie działały. Tak, FreeJam się po prostu opierdala. Taka prawda. Więc wrzuciłem sobie premium, prawda, już taki uradowany, no i się nie dało nic z tym zrobić, zagrałem jedną bitwę i na tym się skończyło. Potem chciałem jeszcze nagrywać w sobotę i w niedzielę, to z Plutonem działy się cuda niewidy. Albo wrzucało mnie samego, albo wrzucało ludzi beze mnie. Chciałem pograć także z wami, z widzami, prawda, tam trochę osób się pozgłaszało, byliśmy w Plutonie, no niestety nie dało się. Niestety. Fajnie, jestem jedynym medykiem, tutaj są czwarte tiery, może mnie tak szybko nie rozwalą, mam szczerą taką nadzieję. Ci tutaj po nich raczej zjechać. Wziąłem tutaj boss battle, bo zauważyłem, że mam go niewykorzystanego, a chcę tylko tak na potrzeby odcinka nagrać i nie będę jakoś dzisiaj szczególnie grał i nabijał tych punktów. Co do Megabota, dalej zbieram oczywiście, chcę go zrobić, ale to nie będzie raczej zbyt szybko. Ja bardziej wolę poczekać na jakieś mega plazmy, mega skrzydła i zrobić latającego. Myślę, że to będzie dużo, dużo ciekawsze niż robienie zjeżdżących. Co prawda, jeszcze jeżdżące są dużo, dużo droższe. To są dodatkowe problemy. Tutaj się patrzę, gdzie ja te heliumy dałem. Właśnie nie zmieniłem ich miejsca, to jest problem. Bo mój pojazd robi po prostu co chce. Strasznie ciężko się nim steruje. Normalnie powinienem dać na środku tego heliuma, no ale po co? To mi się nie za bardzo podoba. Mam w nim hovery. Hovery są po to, że jak ostrzelam mi śmigła, to dalej mogę latać. Już miałem takie kilka bitew, gdzie naprawdę to mi uratowało życie i przy okazji moim sojusznikom. Tutaj najważniejsze jest, żebym ja nie oberwał chwilowo. Jak ten gościu do mnie podleci, to ja go podleczę. Tylko musi po prostu tutaj dolecieć. Świetnie, chodź, no chodź, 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 chodź. O Boże. No właśnie, ja teraz schodzę w dół i takie są tego skutki, że mi pojazd lata gdzie chce. Jest to troszeczkę nieskontrolowane. Ale damy radę. Ja tutaj mam działka T8, no, chyba nawet T9 sobie domontowałem, więc... Ojejejejej. Widzicie, on się jeszcze tutaj nie wystabilizował te heliumy, po prostu muszę zmienić ich miejsce, zapomniałem o tym, bo ja jestem takim szalonym naukowcem, robiłem eksperymenty i troszeczkę mi to nie wyszło. Okej. Dobra, już lecę, już lecę, już lecę.
Tutaj namierzają nas, no ale chyba jestem za daleko, żeby w nas trafić. Mam nadzieję, że za niedługo też się pojawi jakiś odcinek z Hendelem, bo tak jak już Hendel też wspomniał u siebie na odcinku, po prostu nie jesteśmy w stanie się zgrać. Albo on jest, mnie nie ma, albo mnie nie ma, on jest, to jest takie, wiecie. Zostało 7 osób. 7, 7, tak dobrze liczę. Tam poprzednio oberwałem, ale to w tarczę, on tutaj jest dosyć dobrze otarczowany. Siódmy tier mnie aż tak nie ogranicza jak szósty, bo w szóstym to dałem te z przodu te 4 i na tym się skończyło. A tutaj mogę bardziej zaszaleć. Oczywiście sterowanie, no to właśnie widzicie, lata mi pojazd jak chce, zapanowanie nad nim to jest naprawdę wyzwanie. Ale kwestia przyzwyczajenia, już nie z takimi rzeczami miałem do czynienia. No, obróć się. Nie obróci się będę. Będzie trzeba latać do góry nogami. Teraz tutaj tą ostatnią osobę niech sprzątnie i będzie spokój. Dlatego sobie jeszcze podleczymy. Przy okazji mi się statek obrócił. Dobra, możemy podlecieć wyżej. Świetnie. Tam nam bazę ktoś przejmował. Śmiem wątpić, że tam ktoś może być, to się tam przelecimy. Już raczej gościa nie zdejmam na hita, żadnego z naszych, więc pojedziemy sobie jeszcze jedną bitwę. Dodatkowo chciałbym wam bardzo, bardzo podziękować za 400 subów. Już mamy 400 subów za niedługo. Może w końcu zrobię ten special. Miał być na chyba 100, ale nie wyszedł. Miał być w końcu na 200, też nie wyszedł. Na 400 też miał być i też nie było, ale na 500 już na pewno będzie. Znaczy, ja nie obiecuję, bo to w sumie nie zależy ode mnie, prawda, tam będą jakieś inne atrakcje, że tak powiem. Może zrobimy live'a, może zrobię, ale już będzie wtedy ten live na Twitchu. Bo na YouTubie ja nagrywam, co prawda, wtedy robię live'a, ale potem jak chcę się go obejrzeć później, to są lagi. Ja ich nie odczuwam, tylko wy je odczuwacie oglądając, więc spróbujemy na Twitchu, choć też niczego nie obiecuję. W ogóle nie przypomnieliście mi, żebym wyjął te heliumy. I znów będę się musiał męczyć. Raz, że mi sam statek leci do góry, choć go o to nie proszę. No a dwa, że mi się ciężej z nim steruje, bo ciągnie mnie. Tu z jednej, tu z drugiej.
Nie jestem pewien, czy też przez przypadek nie dodali klonów do Robocrafta, ale wydaje mi się, że jeszcze nie. Przynajmniej nie patrzyłem się tak samo na jakieś patchlogi i tak dalej. No ale jak będą klony, to oczywiście wam o tym powiem. Czemu ten pojazd jest taki toporny w lataniu? Nie ustawi się prosto, będzie trzeba latać bokiem, no. Tak, spełnia swoją rolę, nie schodzi na hita, dosyć ciężko rozwalić, bo tutaj, prawda, pierwsza tarcza, druga, trzecia z boku, tutaj z przodu też te siódemki. I teraz mi się nie chce na przykład obrócić, żeby było śmiesznie. A znów, no. Dobra, przeżyjemy chwilowo, tam jest tylko jedna osoba do leczenia. To damy radę. Też tak zastanawiam się, czy nie zrobić sobie jakiegoś pojazdu na nogach. Czy na siódmym, czy tam na którymś tierze. Ale z tym oczywiście też bym musiał troszeczkę pokombinować, a chwilowo chcę sobie pograć medem, póki mogę. Ale zrobię taki pojazd spokojnie, nie ma się czym martwić. Też za niedługo będę musiał od nowa zbudować plazma bombera. To też się jakiś przyda, może na jakimś innym tierze. No, tak jak widzicie, odrypali mi śmigło, ale dalej jestem w stanie jakoś latać. I powiem wam, że lata mi się dużo, dużo wygodniej aktualnie. Bez tego jednego śmigła. Teraz mi gościu podleczy, to będę miał ponownie, o właśnie. O, i znów oberwałem. O. Rozwalili mi pół statku. Ale to w niczym nie przeszkadza, ja tutaj mam te hovery, dalej latam, dalej mogę się przemieszczać. Co prawda jest to troszeczkę utrudnione, ale da się. Tamten medyka nawala, ja tutaj tego staram się leczyć jak tylko mogę. Tutaj do mnie snajper strzela, żadna nowość. Zastanawiam się, czy po tamtego nie lecieć, tylko że wtedy ten medyk mnie nie będzie leczyć. Musielibyśmy się wszyscy razem ruszyć. Ten gościu zaraz zginie tak naprawdę. Dobra, lecę go ratować, bo ktoś musi. Nie wiem, czy dobrze na tym wyjdę. Ajajajaj, nie mogę się ruszyć. Ale leczę go, leczę go. Teraz tylko muszę zapanować nad statkiem. Aj, to była zła decyzja. Dobra, lecimy kolejną, drugą bitwę i ostatnią. Już nie zamierzam popełniać drugi raz tego samego błędu i lecieć po prostu ratować sojusznika. I ginąć przy tym bezsensownie. Dałem sobie heliuma na środku. Więc teraz powinno być dużo łatwiej, choć i tak pewnie będzie się ciężko nim sterować, bo to wiecie. Tak to już jest.
Dodatkowo oczywiście zawsze możecie mnie dodawać na Steamie do znajomych, to możemy sobie pograć na przykład w Counter-Strike'a. Chwilowo jestem oczywiście unrankedem, przez to wyrzuca mnie na wyższe, jak gdyby na lepsze osoby, ale myślę, że zawsze można sobie fajnie, przyjemnie pograć. Może z Counter-Strike'a też będą jakieś openingi, ale to wiecie, jak uzbieram kasę, to wtedy. No i teraz tak, mój pojazd, nic nie dotykam i on mi się powoli unosi w górę. Zwłaszcza jak latam, to jest odczuwalne, że on po prostu leci do góry. To tutaj już gościu mierzy. To jest trochę wkurzające. Jak znów jakbym nie miał tego heliuma, to bym leciał pionowo w dół praktycznie. Więc helium musi być. Bo pojazd po prostu przez te tarcze wszystko ma z przodu, jest tak nierównomiernie obciążony. Dobra, polecimy sobie po tego gościa. Zawsze jakiś dodatkowy hajs. Prawda jest taka, że medyk dostaje hajs za wyleczonych graczy, tak samo jak my dostajemy więcej kasy za więcej zabitych wrogów. Tak samo z punktami. I to też zależy od zadanych obrażeń, to tak samo medyk ma od wyleczonych obrażeń. To tak dla osób, które na przykład nie wiedzą. Bo też są czasami dyskusje, czy medycy więcej zarabiają. To jest kwestia, ile oni uleczą jak gdyby tego HP. Dobra, ciężko mi się oczywiście steruje, jak cholera. Ale damy radę tam do nich podlecieć. Tyłem, bo tyłem, przodem, bo przodem, ale damy radę. O, dobra, już. Na jednym śmigle się strasznie ciężko steruje, gdyż nasz pojazd się obraca jak chce. Będę musiał sobie chyba więcej hoverów tutaj domontować, albo przynajmniej tego samego tieru, bo jak montuje się różnych, to właśnie takie są tego skutki, że jeden może latać troszeczkę wyżej, drugi już niekoniecznie i może stąd też są te wahania, że mój pojazd nagle lata bokiem, że nie jestem w stanie prosto lecieć, tylko jak widzicie, muszę cały czas bokiem. I tutaj wciskam strzałkę. Już myślałem, że zabiję. Ostatnio miałem też taką partię, że 5 osób tym właśnie medykiem zabiłem. A i ciężko, ciężko mi się steruje. Będę musiał coś wykombinować. A tak mi się wydaje, że to wina tych hoverów, bo kiedyś mi tam łatwiej się latało.
O, nie ma to jak zabierać ludziom fragi. Ale to wiecie, tak żeby troszeczkę więcej kasy dostać. Bo kto bogatemu zabroni, prawda? Mi się wydaje, że te hoovery to są chyba te szóstki, one tak przeszkadzają. No ale jest to chwilowo nieistotne. Ale dzięki, że byliście tą chwilę ze mną. Po prostu chciałem się tak usprawiedliwić przed wami, żeby nie było tak dosyć długo odcinków. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, wbić na fanpage'a i zalajkować. No i do zobaczenia na Robocrafcie, Counter-Strike'u lub innych grach. Trzymajcie się, cześć.